Cześć, ja jestem Wilam, a na dzisiaj przygotowałem test bardzo interesującego głośnika, jakim jest Tronsmart T siedem. Z tą firmą do tej pory miałem do czynienia za pośrednictwem kilku modeli T W S-ów oraz jednego głośnika. O ile w przypadku T W S-ów miałem mieszane odczucia, tak głośnik T sześć Mini zrobił na mnie naprawdę dobre wrażenie. Czy nowszy i większy model T siedem również jest warty polecenia? Zapraszam do materiału. Głośnik przychodzi w estetycznym i dobrze chroniącym zawartość pudełku, którego zawartość jest typowa. Dostajemy głośnik, okołometrowy przewód U S B i dokumentację. Ciekawym zabiegiem ze strony producenta jest sztuczne zapełnianie listy akcesoriów, bo oddzielnie wymieniane są instrukcja, obydwie karty i sznurek. Głośnik prezentuje się bardzo dobrze i w mojej ocenie wygląda zdecydowanie nowocześniej niż poprzednia seria, a więc T sześć. Jakość wykonania w cenie poniżej dwustu pięćdziesięciu złotych oceniam na piątkę z plusem. Tkanina sprawia wrażenie sztywnej i wytrzymałej. Konstrukcja jest zwarta, a nawet ruchomy element, o którym później, sprawia świetne wrażenie. Do oceny celującej zabrakło gumowanych tworzyw na końcach głośnika, jak na przykład w konkurencyjnym pod względem ceny, mocy i gabarytów głośniku Mifa. Na spodzie T siedem wyposażono w gumowe stopki, które redukują ślizganie się głośnika i przenoszenie wibracji na podłoże. Jednak to góra urządzenia sprawia najlepsze wrażenie. Mamy tu świetnie wyglądające, bo jasne, ale jednocześnie dyskretne podświetlenie, które podkreśla pokrętło. Tak, górna część to jedna wielka gałka do kontroli głośności. Jest to świetny bajer, który jednak niesie ze sobą jedną, dość znaczącą wadę. Pokrętło wygląda dobrze, a jego ruch jest płynny i skokowy, a przekręcaniu towarzyszy charakterystyczne klikanie. Muszę się przyznać, że podczas pisania skryptu tego materiału co jakiś czas bawiłem się tym elementem. E, tak więc poza głośnikiem jest to duży i dość drogi fidget toy. Minusem takiego rozwiązania jest wrażliwość na pył. Moje domysły niejako potwierdza certyfikat szczelności I P X siedem. Pierwszy znak po I P oznacza szczelność na pyły i ta wartość nie została podana przez producenta. Chociaż równie dobrze może być to wynikiem innych ruchomych elementów w postaci membran głośników. Siódemka w oznaczeniu mówi o wodoszczelności, tak więc tę siódemkę można zabrać na wyprawę kajakową czy basen, ale do kamieniołomu czy na plażę tego głośnika bym nie zabierał. Konstrukcję uzupełnia uchwyt na sznur, intuicyjny panel do sterowania i szczelna klapka chroniąca wejście U S B C do ładowania i slot na kartę microSD.
Ogólnie jest bardzo dobrze, ale brakuje trochę mini jacka. Sterowanie jest kompletne, chociaż przyciski nie mają żadnych wypukłości. W związku z tym kontrola muzyki w kompletnej ciemności może być utrudniona. Skok jest płytki, ale wyraźny. Włącznik poza wybudzaniem głośnika steruje podświetleniem. Mamy tu cztery tryby świecenia i opcję wyłączenia. Przycisk pauzy odpowiada za zatrzymywanie i wznawianie, aktywację asystenta głosowego, obsługę połączeń głosowych i reset urządzenia. Przyciski oznaczone podwójną strzałką zmieniają utwór, a klawisz z literami S P aktywuje Sound Plus Equalizer Mode i odpowiada za parowanie z inną T siedem. Przechodząc do jakości grania, to Tronsmart T siedem prezentuje się naprawdę dobrze. Konstrukcja skrywa dwa głośniki średnio wysokotonowe oraz jeden subwoofer. I taki zestaw w sumie ma trzydzieści watów mocy. Takie kombo dostarcza czysty dźwięk o ciepłym, basowym zabarwieniu. Jak wspominałem, z głośników o podobnych gabarytach w podobnej cenie mam Mifę Wildrod. Mimo w teorii identycznej mocy, Tronsmart gra zdecydowanie głośniej, a dźwięk ma więcej głębi i jest po prostu lepszy. Para głośników została umieszczona po przeciwnych stronach, dzięki czemu głośnik gra w każdym kierunku. Takie rozwiązanie świetnie sprawdzi się w plenerze. Między innymi dzięki różnym głośnikom urządzenie nie traci jakości nawet przy wysokich poziomach głośności. Sound Pulse Equalizer wygładza nieco bas i wyostrza brzmienie. Używałem go przy metalu i muzyce instrumentalnej. Domyślny profil zostawiłem do rapu. Za łączność odpowiada Bluetooth pięć trzy oraz podstawowy kodek S B C. Stabilność połączenia jest bardzo dobra, a opóźnienie na Netflixie czy w YouTubie w praktyce jest niezauważalne. W tym miejscu zwykle mówię o akumulatorze i tutaj można, a nawet trzeba skrytykować tę siódemkę, ponieważ dwa tysiące miliamperogodzin to wartość śmieszna jak na tak duży i mocny głośnik. Producent deklaruje do dwunastu godzin z wyłączonym podświetleniem i do czterech z włączonym. Aktywacja L E Dów mocno skraca i tak już nie najdłuższy czas działania. Jeśli lubicie R G B i chcecie z niego skorzystać, to Tronsmart T siedem jest bardziej głośnikiem stacjonarnym z możliwością przenoszenia. Stopień naładowania wyświetlany jest na pasku i w apce, a samo ładowanie odbywa się przez złącze U S B C i trwa około trzy godziny. Małe rozczarowanko, że podczas ładowania ten świecący pierścień nie jest wskaźnikiem naładowania. Czegoś takiego doświadczyłem w słuchawkach Pamu Quiet i było to ładne, ale też praktyczne rozwiązanie.
T siedem to pierwszy w moich rękach model tego producenta, który jest kompatybilny z aplikacją. Jest ona prosta i nie posiada zbyt wielu funkcji. Mamy tu instrukcję, equalizer z gotowymi presetami, miejsce na jeden własny profil, wybór źródła i zdalne wyłączenie. Podsumowując, jeszcze żaden głośnik w cenie poniżej dwustu pięćdziesięciu złotych nie zrobił na mnie aż tak dobrego wrażenia jak Tronsmart T siedem. T siedem jest ładna i dobrze wykonana. Gra rewelacyjnie i ma praktyczne oraz uzależniające pokrętło głośności. Do tego oferuje ładne podświetlenie. Minusy? Potencjalnie wrażliwa na pył i piach gałka i ta nieszczęsna bateria. Jeśli szukacie głośnika, który będzie grał długo, to T siedem nie polecam. Natomiast do użytku domowego i sporadycznych wyjść głośnik ten sprawdzi się świetnie. W sumie do stacjonarnego użytku brakuje trochę mini jacka albo wbudowanej karty dźwiękowej U S B jak w Teufelu Rockster. Ale w mojej ocenie, jeśli słaby akumulator Wam nie przeszkadza, to w cenie do dwustu pięćdziesięciu złotych ten głośnik jest naprawdę świetną propozycją. W opisie wrzucam linki do głośnika. A jak Wam podoba się ten sprzęt? Dajcie znać w komentarzu. Na sam koniec zapraszam jeszcze tylko do odwiedzania linków w opisie oraz się z Wami pożegnam. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!